Powiedz, czy sumienie ci pozwala spać?
Ja jestem Sylwia Chylińska, dyrektor tej placówki. Witam Was w Przedborzu i cieszę się, że jesteście dzisiaj z nami. E, no i pogodę mamy do, dobrą chyba na, na plener, no nie? <laughs> Tak jak tutaj wspominałam, zamówiliśmy Wam specjalnie tą pogodę.
Dokładnie. Dokładnie. Witamy. Organizatorem jest powiat radomszczański, Starostwo Powiatowe w Radomsku. Tak naprawdę te plenery mają na celu pokazywać piękno powiatu radomszczańskiego. Pierwszy plener jest to gościnnie miasto gmina Przedbórz. W związku z powyższym będziemy poruszać się w tym terenie. Jest oczywiście harmonogram, ale tutaj część z Państwa pytała, czy musimy się trzymać ściśle tego harmonogramu. Otóż nie, z tym, że Muzeum Regionalne w mieście Przedbórz będzie otwarte tylko ściśle w tym harmonogramie, jak również wejście do dojo i zwiedzanie dojo i fotografowanie czegoś więcej niż samych budynków i bryły z zewnątrz też będzie według harmonogramu. Każdy z Państwa dostanie e, identyfikator i każdy z Państwa będzie na podstawie tego identyfikatora przechodził, mógł wchodzić w miejsca, gdzie normalnie się nie wchodzi. Z nami też będą przewodnicy parkowi, którzy oni za chwilę tutaj dojadą i też będą służyć radą. Nazywam się Marcin Kwarta, ze mną jest również pani rzecznik powiatu radomszczańskiego, pani Wioletta Bąk-Kępa i pracownik Biura Promocji Powiatu Turystyki i Sportu również Joanna Gizeweter i z nami są również panowie ze starostwa Bartek Michałkiewicz i Marek Ambrozik, który też będzie fotografował jako fotografik tego pleneru. Odczytam regulamin. Prosiłbym później tylko o podpisanie, że każdy zapoznał się z tym regulaminem.
To brać. Zrób rachunek, a zobaczysz życie swe. Czy zrobiłeś chociaż jeden ciepły gest? Pozwól mi zrozumieć, czym kierujesz się, goniąc za pieniądzem wciąż przyspieszasz bieg, zostawiając z tyłu to, co ważne jest. Wciąż po czyichś plecach tylko ślizgasz się.
O, zostawiając gdzieś. O,
Rezerwatu Piskorzeniec, rezerwat wodno-torfowiskowy. Tuż za nami tablica rezerwatowa właśnie z tego obiektu. Mamy tutaj ścieżkę edukacyjną przy rezerwacie Piskorzeniec, kilka tablic edukacyjnych o istocie rezerwatu, o, o, i mamy żurawie, nam tutaj towarzyszą. Co możemy zobaczyć? Możemy się przejść groblą dzielącą staw rezerwatowy właściwy od stawu tak zwanego Bolesław. Też kilka ciekawych można sobie tam ujęć zrobić. Na końcu mamy dwa żeremia bobrowe. Wody chyba podejrzewam, że za dużo nie ma, ale tu po brzegu możemy sobie poobserwować <clears throat> roślinność torfowiskową, może jakieś ptactwo wodne się pojawi. Uda się coś na żywo sfotografować, tak?
póki na to czas, zastanów się. To, że forsa konto dziś rozpycha ci, jest nieważne, mając mniej, przecież można żyć.
Nie, butelki z wodą mają normalny dźwięk.
Szczęścia mogą dać. Tak naprawdę byłbyś wtedy najbogatszy z nas.
To, to, to. To, to.
Jednego dźwięku brakuje.
Nie, nie brakuje.
Brakuje tego niskiego, jak schodzi.
Póki na to czas.
Bardzo serdecznie witam i dziękuję zarazem e, przede wszystkim gospodarzom, e, którzy nas tutaj goszczą i, i dzięki którym mogliśmy zrobić e, ten, zaproponować ten plener. Dziękuję wszystkim Państwu, którzy chcieliście wziąć udział, zechcieliście wziąć udział w dzisiejszym plenerze. Taką deklarację składam w, w imieniu Zarządu Powiatu Radomszczańskiego, że, że to jest co prawda pierwszy w tej kadencji, ale na pewno nie ostatni. Będziemy chcieli cyklicznie robić plenery w różnych miejscach powiatu radomszczańskiego, żeby przybliżać naszym mieszkańcom i osobom przyjezdnym walory turystyczne, przyrodnicze naszego powiatu. Nie przypadkiem zaczynamy od miasta Przedbórz. Jeszcze też bardzo dziękuję burmistrzowi i, i, i pracownikom Urzędu Miasta za to, że możemy ten plener właśnie pierwszy tutaj mogliśmy zrealizować w Przedborzu. Tak jak zacząłem, nieprzypadkowo tutaj te, to przedsięwzięcie jako pierwsze wybraliśmy, ponieważ Przedbórz, okolice i, i, i tutaj też nadpiliczne gminy to, jest, to są miejscowości o bardzo dużym potencjale turystycznym, ale również widać, że, że ta turystyka tutaj bardzo aktywnie się rozwija. Chcielibyśmy jako powiat radomszczański również wspomóc rozwój tej turystyki. Cieszę się, że, że Państwo odpowiedzieliście na to zaproszenie, że efektem dzisiejszego wydarzenia będą kolejne świetne zdjęcia, bo, bo nieraz już tutaj na tym terenie z różnej okazji te plenery były wykonywane, a zawsze z wielką uwagą e, obserwowałem, oglądałem, podziwiałem te zdjęcia i, i podziwiam Państwa za to, że, że macie tyle zapału energii, że mogliście taką rzeczywiście całodzienną imprezę dzisiaj tutaj e, daliście radę ją po prostu tutaj w ciągu dnia zaliczyć te wszystkie ważne miejsca. Bardzo dziękuję jeszcze raz i obiecuję, że będziemy zapraszali na kolejne plenery. Bardzo proszę tutaj gospodarza też o kilka słów.
Szanowne koleżanki, koledzy, tak się złożyło, że uczestniczyłem w pierwszych plenerach od pierwszego roku mojej pracy w zespole. Pierw jeszcze był Przedborski Park, potem zespół Nadpilicznych Parków, teraz pracujemy już w instytucji Zespół Parków Krajobrazowych Województwa Łódzkiego, czyli mamy siedem parków krajobrazowych na terenie naszego województwa.
Więc tak się dobrze złożyło, że pamiętam te pierwsze plenery, uczestniczyłem, współorganizowałem, pomagałem. Wszystko zależy od ludzi. Była wspaniała atmosfera, byli ludzie, którzy chcieli to robić. Efektem tychże prac są piękne wydawnictwa, które jeszcze czasami znajdujemy w naszych archiwach, albumowe, folderowe i inne wystawy, które są w naszym archiwum. To jest czas przeszły, już dokonany, ale czas niezmarnowany, czas, który tutaj najznamienitsi fotograficy, a przyjeżdżali najwybitniejsi fotograficy pejzażu z całej Polski, tutaj, na tą ziemię i nad Pilicę, na czele z moim przyjacielem Pawłem Pierścińskim, no, który zmarł już niestety, najwybitniejszym naszym powojennym obok Edwarda Hartwiga, myślę, pejzażystą. Przyjeżdżali tutaj wybitni polscy fotograficy, więc tym bardziej się cieszę, że po kilku latach przerwy, dzięki Państwa zapałowi, chęci, ale przede wszystkim dobrej organizacji ze strony starostwa, te plenery powracają. Nie musi być formuła kilku dni w terenie, nie musi być formuła, prawda, jakichś dłuższych plenerów. Takie jednodniowe plenery są równie bardzo owocne. Ja myślę, że może, panie starosto, cztery pory roku w Przedborskim Parku Krajobrazowym.
Bardzo chętnie.
Więc mamy tutaj właściwie jeszcze przedwiośnie, więc jeszcze może te trzy sezony. Bardzo się cieszę, bardzo dziękuję. Dziękuję za świetną organizację. Jesteśmy do Państwa dyspozycji. Jeśli chodzi o Przedborski Park Krajobrazowy, tutaj kolega Darek Sommerfeld pracuje jeszcze kilka miesięcy dłużej ode mnie, więc na pewno Państwu więcej powie na temat parku. No i nasi wspaniali koledzy pracownicy Sławek, Darek Bień czy kolega Henryk. Wszyscy Wam służą pomocą. Jeśli macie jakieś pytania czy chęć pogłębienia swojej wiedzy przyrodniczej, zapraszam do indywidualnych już rozmów. I jeśli mamy chwilę czasu, to już nie wiem, indywidualnie czy po zjedzeniu, tu Darek Sommerfeld na pewno nas wprowadzi w zagadnienia przyrodnicze, kulturowe Przedborskiego Parku Krajobrazowego. Jeszcze raz dziękuję i obyśmy się spotykali częściej w tak miłych okolicznościach.
Ja również dziękuję.
No i się wpraszam na wystawę. Wpraszam się na wystawę. Radomsko ma bardzo dużo ładnych sal wystawienniczych, więc na pewno coś znajdziemy, panie starosto. Dziękuję.